Cześć, nazywam się Tomasz Hruświcki i właśnie od dobrego miesiąca prowadzę testy nowego Garmina 1040. Jeżeli chcesz zobaczyć pierwsze wrażenia, zajrzyj na mój kanał. A teraz pokażę Ci szybko, jak wygląda nowe menu. Nowe menu jest bardzo fajne i przejrzyste. Na początku widzisz oczywiście moją aktualną jazdę, potem polecany trening codzienny, bądź ewentualnie to, co masz zaplanowane. Ja nie korzystam z Structured Workout, więc tutaj nie znajdziecie mojego treningu. Funkcja nawigacji, następnie plan treningowy, historię jazdy, możecie sobie wszystko przejrzeć. To, co jest fajne, to od razu można sprawdzić pogodę, jaka się zapowiada w danym dniu, powiadomienia te, które pominęliście, te, które odebraliście. Poziom wytrenowania rowerowego możecie sobie przeanalizować, gdzie Wam brakuje według Garmina. Aktualny stan obciążenia, VO2 maxy, obciążenie treningowe, sugerowany charakter obciążenia w najbliższym czasie, podsumowanie pułapu tlenowego oraz mocy FTP, czas odpoczynku, jaki jest zalecany, możliwość znalezienia pozycji oraz informacje o zachodzie i wschodzie słońca.